No proszę, daj mi jeszcze pospać. Czy nadszedł czas na szkołę? Nie, dzisiaj nie idę. Wiesz co, nie będziesz już ze mną spać w łóżku. Budzisz mnie przez cały czas, każdego dnia i gryziesz mnie. Nie zabiorę cię dzisiaj na spacer i nie pójdę do szkoły. Możesz zrobić siku w toalecie. Co to ma być? Diana, idę na mani-pedi, wrócę wieczorem, zabierz dane do szkoły i kup jedzenie. Zdrową żywność. A niech to czemu ja? Nie chciałam dzisiaj iść do szkoły. Dana, obudź się! Mama kazała mi cię dzisiaj zabrać do szkoły. Dana, obudź się! Diana, wczoraj powiedziałaś, że nie idziesz do szkoły, więc ja też nie idę do szkoły. Nie, Dana, tak naprawdę mam problemy w szkole. I Smajlik mnie zdradził, dlatego nie chcę tam iść. Co ja tam będę robić? A ciebie nikt nie zdradził, nie masz takich problemów. Dlatego podnieś tyłek z łóżka i idziemy do szkoły. A jak nie pójdę do szkoły, to co zrobisz? Zadzwonię do mamy i powiem jej, że chcesz opuścić szkołę. Dobra, Diana, pójdę, ale ty też pójdziesz do szkoły. Nawet nie mogę opuścić szkoły. Dobra, chodź, przyszykuj się. Problemy, chłopak z nią zerwał. Mój też ze mną zerwał. Jest w trzeciej klasie.
Ice, przynieś nam coś wyjątkowego.
Ja bym zjadł torcik.
Jaki torcik, koktajl? Jasne, zaraz zrobię.
Zielona, moja przyjaciółko. Karina, kontroluj się, proszę. Stop, a czemu Browasty siedzi z nami przy stole?
Ej, no bo my jesteśmy...
My się spotykamy, ja i Browasty jesteśmy najfajniejszą parą w szkole. Zielona, czemu mi nie powiedziałaś? E, Karina, czemu nie usiądziesz gdzieś indziej? Nie pasujesz tutaj. Co? To jak masz już chłopaka, to mnie już nie potrzebujesz? Karina, zrozum, to związek. Miejsce jest tylko dla dwojga.
Idź se.
No, Zielona, nie spodziewałam się tego po tobie. Kiedy cię zostawi, przyjdziesz do mnie. Max, mogę usiąść koło ciebie?
Nie mam nic przeciwko, niewiele nas zostało, musimy się trzymać razem.
I co, uczniowie, czujecie się wyjątkowo? Nie bądźcie zbyt pewni siebie, bo zostaniecie wyrzuceni tak jak reszta.
Przez ten pogrom nie mam w ogóle zamówień. Co gorsza, zostali sami skąpi.
Ice, jak ci się tutaj nie podoba, to wiesz, gdzie są drzwi. Nie trzymamy was na siłę. Jana, dlaczego Diany ciągle tutaj nie ma? Zadzwonię do niej. Ice, dwie late!
Ale najpierw przynieś nasze zamówienie, jesteśmy głodni.
Kev, chyba wiem, dlaczego Diana nas nie wyrzuciła.
Czemu, bo cię kocha?
Tak, ale jest zbyt nieśmiała, żeby mi to powiedzieć.
Tak, Dima, Diana nieśmiała.
Tylko zostawcie mi dobre opinie, bo jest was bardzo mało.
Diana nie odbiera.
Ice, a ty co? My pierwsi złożyliśmy zamówienia.
Kev, on się po prostu do nich przymila, bo są tu teraz ważne. Chłopaki, bądźcie dżentelmenami. Zaraz wam przyniosę zamówienia. No, cii. Nauczyliście się przemowy na pamięć?
Tak, nauczycielu Mike. Tak. Nie rozumiem, jaka przemowa. Nikt nam o niczym nie powiedział, nauczycielu Mike.
Kitty, ciszej. Diana powiedziała, że żaby muszą odejść. A ty na pewno musisz odejść, bo jesteś kapitanem żab.
Co?
Kitty, Kitty, tak.
Tak, tak powiedziała, żaby wynocha.
Jana tak powiedziała.
Patryk, a gdzie jest Gigi? Nie wróci do szkoły już? Nie, dostała karę od mamy za to, że ją wyrzucili ze szkoły.
Bądźcie cicho, staram się zapamiętać swój tekst. Dobra, Diano, wybacz mi proszę, nie powiem o tobie nic złego. I przypomnę Kokoszonkowi, żeby dobrze się zachowywał.
Ja nic złego już nie powiem.
Pamiętasz nasz tekst?
Tak, Żenia. Diano, wybacz nam proszę. Diana, jest naszym kapitanem, tak.
Diana jest, naszym kapitanem, tak. Diana jest najlepsza, tak.
Diana jest najlepsza, tak.
Dobra, cisza, pozwólcie mi przypomnieć swoje przemówienie, bo zostanę bez iPhone'a.
Nie podoba mi się ten pomysł. Jestem kapitanem drużyny żab i nie będę przepraszać Diany. Nie było mnie jeden dzień. Co tu się dzieje?
Diana, przepraszam, pomyliłem się, poukładałem sobie sprawy i...
Co, co tu się dzieje?
A co wy tutaj robicie?
Zostaliście wyrzuceni, nie rozumiecie?
Nie przyszliśmy do was, tylko do...
Diany!
I porozmawiamy tylko z Dianą.
A Diany dzisiaj nie ma w szkole, dlatego musicie porozmawiać z nami. A my z wami nie chcemy rozmawiać, dlatego się stąd wynoście.
Laila i Jana, nie zapominajcie, że jestem nauczycielem, nie wolno wam tak do mnie mówić.
Diana, Diana, Diana!
Nie rozumiem, co tutaj się dzieje.
Co, co tu się wyprawia? Browiaste, chcemy przeprosić razem Dianę i wrócić do szkoły.
Chłopaki, chciałybyśmy, żeby oni w minutę stąd wszyscy zniknęli.
Słyszeliście, chłopaki, chcą, żebyście odeszły ze szkoły.
Tak, proszę bardzo, już wszyscy wychodzić po kolei, sio.
Posłuchajcie, gangu, ja nie zostałam wyrzucona, więc idę do kawiarni. Aj, latte!
Żaby już się nie uczą w tej szkole.
Dobra, pozwólcie nam porozmawiać z Dianą. Z tą dwójką nie ma sensu rozmawiać. Zaraz do niej zadzwonię.
Dzwoń, dzwoń, i tak nie odbierze. Jesteś taki naiwny, nauczycielu Mike.
Czy to naprawdę nie zadziała? Czy nie pozwolą nam przyjść do szkoły?
Chyba nie wrócimy do tej szkoły.
Gigi, dobrze, że nie przyszłaś do szkoły. Nie wpuszczają nas. Tak, będę mówił w twoim imieniu.
Mama mi powiedziała, że jak nie wrócę do tej szkoły, to nie będę mogła wrócić do domu.
Mary, u mnie to samo. Eee, nie rozumiem. A co wy tutaj robicie? Oto Diana. Zaraz stąd wylecicie.
Diana, musimy porozmawiać.
Powiedziałam wam wszystko wczoraj. Nie będziemy już rozmawiać. Proszę, nie odciągajcie nas od nauki. A z nauczycielem Majkiem mogę porozmawiać.
Uff, dobra, możecie iść, ja porozmawiam z Dianą. Aha, aha, widziałeś, Art, co robi z tobą pożyczka?
Mówiłam ci, że telefon na kredyt to zły pomysł.
Dobra, dobra, nie wezmę pożyczki. Dobra, wyjdźcie, muszę porozmawiać z Dianą sam.
Nauczycielu Mike, proszę, mów. To zły pomysł, Diano.
To zły pomysł, Diano. Czy wszystko zrozumieliście?
Wysłuchamy tylko nauczyciela Majka.
Co?
Co? Stop, wrócimy do tej szkoły. Ja nie zostałam wyrzucona i czemu rozmawia z nauczycielem Majkiem, a nie z nami?
Może dlatego, że jest nauczycielem, nazwał ją zdrajczynią, ale nie plotkował o niej.
A niech to, Żenia, nie chcę opuszczać tej szkoły, tak bardzo tęsknię za Dianą, tak bardzo ją kochałam. Dziewczyny, bądźcie ciszej.
Tak, bądźmy szczerzy, wszyscy tutaj nienawidzimy Diany.
Może ty ją nienawidzisz, ale ja ją kocham. Kiedyś to była moja najlepsza przyjaciółka. O jakiej szczerości wy tu mówicie? Nikt tutaj nie jest szczery. Słuchamy cię, nauczycielu Mike.
Słuchamy cię, nauczycielu Mike.
Dziewczyny! Diana!
Diana!
Dajcie mi porozmawiać z nauczycielem Mike'iem. Dobra.
Dobra.
Jak się tutaj dostał? Czemu przyszedł?
Wszyscy, których wyrzucili, przyszli, wszyscy.
Nie podoba mi się to.
Nie rozumiem, co tu robi nauczyciel Mike?
Nie wiem.
Nauczycielu Mike, słucham cię. Co chciałeś mi powiedzieć?
Diana, chcę cię prosić o przebaczenie.
Nauczycielu Mike, przebaczenie, wszystko jest ustalone. Nie ma odwrotu. Jana, słyszałaś to? Nauczyciel Mike próbuje przeprosić. Laila, mogłyśmy nie zostawiać Diany samej. Reszta też zacznie przepraszać, a ona im wybaczy i wszystko będzie jak wcześniej. Nie chcę, żeby tak się stało. Musimy się przenieść do domu Diany, żeby kontrolować każdy jej ruch. Tak, próbuję zachowywać się jak dobra dziewczyna.
Nie rozumiem, nauczyciel Mike znowu tutaj pracuje? On chyba próbuje odzyskać swoją pracę. W sumie to dobry facet, zostawiał napiwki i nie zadawał dużo zadań domowych. Taka jest moja historia. Przepraszam cię, że nazwałem cię zdrajcą. Jestem taki głupi.
Nauczycielu Mike, czy twój kredyt jest jedynym powodem, dla którego zdecydowałeś się przeprosić? Czy gdybyś go nie miał, to nadal byś mnie prosił?
Tak.
Zobacz, jak on próbuje ją przekonać. Bardzo chce tutaj wrócić. Mam nadzieję, że Diana mu nie wybaczy.
Czy mogę odzyskać swoją pracę?
Nauczycielu Mike, nie mogę ci teraz dać odpowiedzi. Muszę to przemyśleć. Do widzenia.
Diana, jeśli ją odzyskam, to cię nie zawiodę.
Do widzenia, nauczycielu Mike.
Będę najlepszym nauczycielem.
Diana, musimy porozmawiać.
Diana, musimy porozmawiać.
Chciałem porozmawiać z Dianą, a one zabrały ją do toalety.
Dima, lepiej siedź cicho, widzisz, jaka jest napięta atmosfera.
Diana, co ty robisz? Diana, wybaczysz mu? A potem reszcie? Nie rozumiesz, że nie potrzebujemy ich w tej szkole? I tak, Diana, podjęłyśmy decyzję. Dobrą decyzję. Dziewczyny, jaka dobra decyzja. Nie rozumiecie, że nauczyciel Mike nie jest taki zły? Stop, Diano, daj nam skończyć.
Postanowiłyśmy z Janą, że zamieszkamy u ciebie w domu.
Żebyś przypadkiem nie popełniła jakiegoś błędu. Nie, dziewczyny, dziękuję, ale nie zamieszkacie ze mną. Tego już za wiele. I nadszedł czas, żebym odebrała moją siostrę ze szkoły. Diana, jak wybaczysz im jeszcze raz,
to całkowicie się do tego przyzwyczają.
Dziewczyny, jeszcze im nie wybaczyłam. A tak w ogóle, czy Smajlik przyszedł przeprosić?
Mm-mm.
Nie, były tylko króliczki i żaby i przegrywy. Więc nie obchodzi go to, że go wyrzuciłam. Nawet nie próbuję wrócić do szkoły. To znaczy, że podjęłam dobrą decyzję.
Alleluja!
Nareszcie to do ciebie doszło.
Diana, nie pozwól nikomu wrócić. A my będziemy znowu razem, przyjaciółkami. Tak, jak kiedyś.
tak kiedyś.
Pamiętasz?
Dobra, dziewczyny, to wszystko. Idę do domu. Muszę odebrać siostrę ze szkoły. Wiedziałam, że dzisiaj nie powinnam iść do szkoły. I co, nauczycielu Mike, rozmawiałeś z Dianą? Powiedziałeś jej o nas okropne rzeczy, żeby nie pozwoliła nam wrócić?
Widzę to po twoich oczach. Wszystko widzę.
Myślę, że nie ma szans. Co z was za uczniowie?
Nauczycielu Mike,
Mike, rozmawiałeś z nią o nas? My też chcemy przeprosić.
Dziewczyny, uspokójcie się, nie pozwoliła mi wrócić.
Nie pozwoliła?
Jak nie pozwoliła wrócić nauczycielowi Mike'owi, nam też nie pozwoli.
Chyba czas odejść.
Wy odejdźcie, ale ja postaram się wrócić do tej szkoły.
Ona potrzebuje czasu, żeby to przemyśleć, a wy?
A co z nami?
Musimy razem przeprosić.
Uczyłyśmy się słów, mieliśmy umowę.
Dobra, zadzwońcie do niej, napiszcie, przeproście. To nie moja decyzja.
A ja zamierzam wrócić do tej szkoły. Mam już pewien pomysł. Kto jest ze mną?
Ja!
Ja też.
Pieseczku, nalałam ci wody.
Diana, przebrałam się tak, jak mi kazałaś.
Dobrze, nie powinnaś nosić szkolnych ubrań w domu. Dana, czego się napijesz? Jak ci minął dzień w szkole?
Diana, ten dzień upłynął mi zupełnie normalnie. Chcę herbatę i ciasteczka.
Fajnie.
Diana, a tobie jak minął dzień w szkole?
Ja miałam okropny dzień w szkole. Żałuję, że tam w ogóle poszłam. I wiesz co, Dana? Chyba naprawdę zerwaliśmy ze Smilem.
Wiesz, Diana, to naprawdę smutne. Dolej mi trochę mleka do herbaty.
Wiesz, Dana, wszyscy, którzy zostali wyrzuceni ze szkoły, przyszli tam dzisiaj. Chcieli przeprosić, chcieli wrócić do szkoły. Ale wiesz, kto nie przyszedł? Smile. Wiesz czemu? Bo mu na mnie nie zależy.
Diana, w czym problem? Przecież jest Dima, możesz się z nim umówić.
Nie, Dana, dziękuję. Z Dimą już wszystko skończone. Ale Smile... Naprawdę mu na mnie nie zależy? A kto to?
Może mama wróciła z paznokci?
Nie mów mamie o moich problemach w szkole.
Jasne.
Smile? Co ty tu robisz? Cześć.
Hej, przyszedłem przeprosić. Chciałbym wrócić do szkoły.
Możesz wejść.
Słuchaj, Smile, przyszedłeś przeprosić, bo chcesz wrócić do szkoły, czy z jakiegoś innego powodu?
Tak, Diana, wiesz, rodzice na mnie krzyczeli i kazali mi wrócić do szkoły.
A, rodzice na ciebie nakrzyczeli, bo zostałeś wyrzucony ze szkoły. Och, Smile, przykro mi.
Diana, ja i moi rodzice razem wybieraliśmy te kwiaty i tego misia. Czy mogę wrócić do szkoły?
O, wybrałeś go razem z rodzicami. No nieźle. Myślałam, że przeprosisz mnie za spotykanie się z Nat i za swoje popisywanie się w szkole.
Diana, za to też. Po prostu chcę wrócić do szkoły. Zerwę z nią, jeśli chcesz.
Smile, a ty chcesz z nią zerwać? O, cześć, Smile, ale ładne kwiaty. A ten misiu dla mnie?
Hej, Dana.
Dana, wróć do kuchni, pij herbatę. Rozmawiamy tutaj. Smajlik, trzymam za ciebie kciuki. Ach, widzisz, moja młodsza siostra jest taka ciekawska.
Diana, wybaczysz mi? Czuję się trochę nieswojo z tym bukietem.
Smile, moja odpowiedź...
Tak?
Smile, ja... nie wiem. Kochani, co o tym sądzicie? Powinnam wybaczyć Smile'owi? On jest taki zmartwiony. Zaczął spotykać się z moją przyjaciółką Nat. Smajlik, nie mogę teraz ci odpowiedzieć. Muszę to przemyśleć.
Przemyśleć? Przemyśleć? Przyniosłem ci taki ogromny bukiet. Każda dziewczyna by mi wybaczyła.
Smajlik, nie jestem jak każda. Jestem Diana i naprawdę mnie zraniłeś. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie lajki i czekajcie na kontynuację tej serii. Pa, pa!